Siemanko wszystkim. Udało mi się wejść. Jezus Maria, może ja stąd wyjdę. To jest wszystko podparte, wiesz, yy, dechami. To się ledwo trzyma. Jezus Maria, to jest tragedia. Zobaczcie, jak to jest, w jakim to jest stanie. Wszystko podparte dechami. Dobra, pójdziemy, zobaczymy tu jeszcze. O, to na szczęście jakiś mm, mm, troszkę lepszym stanie jest ten budynek. Ale zobaczcie, po prostu tragedia. Na, cały strop się zwalił na dół. Dobra. Kurna, nie mogę świecić po oknach. Tu była toaleta. To jest za duże ryzyko, ja stąd zaraz idę. Dobra. Więc wrócę się tu, pokażę wam. Tylko że o, tu na przykład się podłoga zapadła. To jest jakaś szafa, a to widać, że ktoś se pił. O, podłoga się pode mną zapadła. Delikatnie schodzimy stąd, ponieważ nie wiem, czy się nagrywało, czy się nie nagrywało. Będę nagrywał jeszcze raz. Dobra, zobaczcie, tam jest budowa jakichś budynków.
Więc będę jeszcze tutaj wam pokażę artykuły papiernicze. Mam nadzieję, że mnie tu nikt nie, nie przefiluje, bo to by było bardzo kiepsko. Bo ten budynek jest naprawdę w złym stanie technicznym. Zobaczcie, tam jest zawalone całe strop do parteru. Zobaczcie, tu się normalnie wszystko zapada. Dobra, spadamy stąd. Tylko zobaczcie, jak tu jest. Tam nie będę na wprost wchodził, bo nawet nie mam jak. Dobra, poczekajcie chwilę. Muszę wziąć telefon. Zobaczcie. Trzeba bardzo uważać. Staram się tak i wam pokazać, i zrobić zdjęcia. Tam jest wyjście. To jest główna ulica. Dobra. Jak wyszły te zdjęcia, tak wyszły. Dobra, jeszcze możemy tą piwnicę zwiedzić, jak już jesteśmy. Tylko że tu jest, zobaczcie, no. Wszędzie jest zamurowane. I teraz mnie to nie dziwi, dlaczego to jest zamurowane. I są, zobaczcie, gwoździe wystają. Ale czego to się nie robi dla... Ja tylko chcę stąd bezpiecznie wyjść. Zobaczcie. Stara piwniczka. I nawet zapach ma taki, wiecie. Nie zamykaj drzwi ze względu na koty. Nie, tam już dalej nie będę wchodził. O, tu jeszcze jakieś pozostałości zostały. Ajdź. A tutaj jest. Tam na zewnątrz jest jeszcze jeden budynek, ale do niego raczej się nie da już wejść, bo jest zamurowany.
Jest jeszcze toaleta. Może nie wiem, jak stąd wyjść, wiecie? Ja, ja nie mam pamięci do... Chyba tu. Jeszcze tu nie byliśmy. Tu jest wyjście, o! Zobaczcie. Ja wam bardzo dziękuję za wytrwanie do końca. Mam nadzieję, że się podobało. A ja się stąd ewakuuję. Czekajcie. Jest ktoś. Nikogo nie ma. W razie tylko poszedłem się załatwić. Dobra. Tu niestety nie da się wejść. Tu się niestety nie da wejść. Jeszcze pójdę jedną rzecz oblukać. Ten budyneczek wygląda. To jest druga taka przybudówka. Ten budynek wygląda tak. Dobra. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Dzięki i do kolejnego. Trzymajcie się, cześć!